Sama fabryka, ja myślę, że atmosfera, która tam panowała, to, że to kojarzyło mi się ze spokojem. Tak, praca tam, widziałam te panie malarki, które w skupieniu malowały talerze i generalnie to taki fascynujący <laughs> świat, w którym dzieje się coś, co później u każdego w domu możemy podziwiać. Tak? No, dla większości jest to rzecz codzienna, czyli talerze, jakieś zastawy.
Tak.
A zobaczenie tego, jak to wygląda od samego początku, no było dla mnie zjawiskowe.
Mhm.
To zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Nie, wtedy nie przypuszczałam, że jestem w stanie nauczyć się robić filiżanki. W ogóle ja nie mam pojęcia, jak powstają filiżanki.